Ostatnio dość duża popularyzacja G K S-u Katowice wśród dzieci i młodzieży, akcja Zagraj na, Bu- na Bukowej. Przypatrywałeś się temu, jakie masz odczucia? Myślisz, że to jest dobry kierunek?
Przypatrywałem się chyba dwu, trzy, trzykrotnie byłem nawet na tych treningach, gdzieś to obejrzeć, jak to wygląda. Fantastyczna inicjatywa. Wydaje mi się, że spełniła e, swoje oczekiwania, natomiast wydaje mi się, że musimy ją rozszerzyć. No i teraz już nie ma wyjścia, musimy dołączyć e, kolejne dzielnice, może kolejne miasta.
Miasta ościenne.
Miasta ościenne, to może z tej jednej ściany, może, bo może tą inną ścianę byśmy na razie zostawili, ale z tej, tej, tej lepszej ściany Katowic to, to wydaje, znaczy na pewno, na pewno to musimy rozbudować i e, takie inicjatywy, współpraca z kilkoma innymi podmiotami, to jest naprawdę to stronę, ja to fajnie mi się z Marcinem o tym rozmawia, bo Marcin to fantastycznie czuje, a pewnych rzeczy ja się przy nim też uczę.
A powiedz, bo też w tych akcjach yy, właśnie typu Zagraj na Bukowej uczestniczyli piłkarze, byli jako, jako trenerzy na tych y, treningach. Yy, powiedz, jak tak z twoich obserwacji, czy oni chętnie uczestniczą w takich, w takich akcjach promocyjnych, w takich zajęciach i czy jest to ich dobra wola, czy mają zapisane w kontraktach, że jednak powinni udzielać się?
W kontraktach mają zapisane, no ja całe szczęście nigdy tego kontraktu nie musiałem wyciągnąć i pokazywać, udowadniać, że tam jest taki zapis. E, pewnie jest tak jak w każdym klubie, część e, chłopaków robi to z uśmiechem i wręcz sam zgłasza się, mówiąc, że fajnie, ja bym tam poszedł, super dzieciaki i pomogę. Część robi to z mniejszym entuzjazmem i wtedy, wtedy musimy dwa, trzy zdania wymienić, żeby ten entuzjazm odpowiedni poziom oni osiągnęli. Ale mi się wydaje, że, że nie, też nie jest tak, że, że jakieś kłopoty są z tym. Jest paru chłopaków, którzy, jak mówię, jak słyszą tylko, że można gdzieś iść, to, to sami się zgłaszają. Ja zawsze będę miał przed oczami twarz Kufla, który zawsze się chętnie wybierze. Mamy w chwili obecnej też y, kilku tych młodych, którzy też chętnie uczestniczą w tych akcjach. No, na pewno y, dział marketingu wielbi, bo to widać Łukasza Budziłka i gdzieś go tam też eksploatuje w tych akcjach. Łukasz też z tym żadnych problemów nie ma. E, Także ci starsi, bo jakby patrzymy tam głębiej, to, to i Adrian nie ma z tym problemów, i Grzesiu Fonfara nie ma ogólnie problemu, a ja się tego tylko cieszę.
A tak mając taki kontakt z piłkarzami dobry, jak myślisz, kto z nich w przyszłości mógłby być takim trenerem dobrym?
Trener dobry, zależy jaki typ trenera byśmy, jakiego typu byśmy szukali. E, mamy prosty przykład, który od niedawna, od niedawna, od pewnego czasu w G K S-ie funkcjonuje, Tomka Owczarka, który kiedyś grał w G K S-ie i uznaje, że, że Tomek idealnie pasuje, wkomponował się idealnie w to wszystko. A z tych obecnej szatni na pewno ciekawym trenerem byłby Adrian Napierała. Nie znam z racji mojej ogólnej sympatii do Adriana, ale z uwagi na to, że, że jakby ten jego charakter, wola walki, to mogłoby fajnie być odbite potem na drużynie. To jakby taka zaciętość, to mogłoby ten, ten, ten nasz charakter tutaj taki śląski, choć Adrian ze Śląska nie jest, e, fajnie to, to uwidocznić.
Kto? No, dużą wiedzę na pewno e, o piłce ma Przemek Pitry. To, to niewątpliwie, bo też wiele razy z nim na ten temat rozmawiałem. Na pewno fajnie się, się o piłce też rozmawia z Grześkiem yy, Fonfarą, fajnie się rozmawia z Bartkiem Falimogowskim. Ogólnie z chłopakami się fajnie rozmawia. No, ja też nie ukrywam, że, że często, często z nimi rozmawiam i dużo wiem.
A jesteśmy pod Blaszokiem. Porozmawiajmy o kibicach chwilkę. Najpierw o stowarzyszeniu. Jak układa ci się współpraca ze stowarzyszeniem, z prezesem stowarzyszenia S K jeden dziewięć sześć cztery?
Bardzo dobrze rozmawialiśmy dzisiaj przez telefon. Nie mam żadnych problemów. Nawet yy, mieliśmy taki system ostatnio, że na Facebooku się wieczorami zgadywaliśmy. Yy, współpraca wydaje mi się, że jest optymalna, to znaczy kibice wiedzą, co leży po stronie kibiców, klub wie, co leży po stronie klubu i jakoś to próbujemy dopasować. Wiadomo, nigdy nie jest idealnie, kibice chcą pewnych rozwiązań, na które my się nie możemy zgodzić, my chcemy przekonać kibiców do pewnych działań, no tak zawsze musi być, ale jak, jak patrzę na, na chwilę obecną na S K i na, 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 na prezesa S K, to patrzę z sympatią.
Mamy tutaj taki pierwszy sezon, znaczy może <laughs> pierwszy, ale kolejny po kilku latach, kiedy chcemy z optymizmem patrzeć w przyszłość, patrzeć także na boisko. I mam tu pytanie takie związane z kwestią karnetów. Jak myślisz, czy ta sprzedaż karnetów pójdzie w górę i jaka ilość by cię zadowoliła sprzedanych karnetów?
Rozmawiałem właśnie z członkami Stowarzyszenia Kibiców, rozmawialiśmy o pięknej liczbie tysiąc. To na pewno byłby fajny, fajny efekt. No, wydaje to tysiąc, no, tylko czy tysiąc. Problem jest taki i o tym wszyscy wiemy, jest krótkie to, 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 ta przerwa między rozgrywkami. Ten tysiąc może być ciężki do osiągnięcia, ale ja wierzę, że, że do tego tysiąca się zbliżymy. Sprzedaż jest w chwili obecnej, trwa. Mam nadzieję, że z każdym dniem tylko będzie większa.
A wymarzona frekwencja średnia na meczach?
Ja kiedyś założyłem się z prezesem Krysiakiem, bo to bo nawet w mediach gdzieś to podchwyciły, o te pięć tysięcy średnio na meczu. E, prezes Krysiak postawił tą, tą, tą obiecaną butelkę, bo przegrał ten zakład. E, ja bym nie chciał rozpoczynać e, mojego tutaj funkcjonowania na, na tej funkcji e, od tego, że będę tutaj licytował się z tamtym zakładem, ale jeżeli chcemy o coś walczyć, a wydaje się, że każdy, w głowie każdego i pewnie z nas tutaj i kibiców G K S jest to, żeby G K S był istotnym graczem w tej pierwszej lidze, to ta frekwencja na poziomie tych pięciu tysięcy, pięciu przekroczy te pięć tysięcy, to byłoby coś naprawdę fajnego. Wiadomo, mamy tutaj w chwili obecnej miejsc przeszło siedem tysięcy, licząc tą trybunkę, która tutaj została postawiona.
Ale to, to można te najważniejsze mecze na razie.
No ale właśnie, mówisz o trybunce dla gości. No jednak to jest chyba też taki pewien magnes dla niektórych kibiców, żeby jednak pojawić się na stadionie.
Kilka lat tego nie mieliśmy, popatrzyliśmy na kilka spotkań tutaj, gdzie, gdzie kibice się pojawili. Zawsze to jest ten smaczek. Jeżeli popatrzymy na ostatni mecz z Dolcanem, gdzie ujawniła się ta grupa czeladzka, to fajnie, były, były jakieś emocje. No. Wiadomo, że może to nie było jakby słownie to, co byśmy chcieli na trybunach słyszeć, natomiast na pewno było coś, coś się działo, jakaś emocja się pojawiła. Piłka, w ogóle sport powinien emocje powodować. Zdrowe emocje, bo też nie chodzi o to, żebyśmy powodowali jakiekolwiek emocje, ale zdrowe emocje to było przynajmniej w jakiś sposób emocjonujące.
Mówimy o magnesie, który przyciąga, a teraz pytanie, czy nie jest y, kilka rzeczy, które odciąga. Ja mam na myśli głównie y, czasami troszeczkę no, takie może nie, nie najbardziej atrakcyjne pory rozgrywania spotkań, czyli niedziela dwunasta trzydzieści, wiadomo, rolada, kluski, y, może są dla niektórych osób ważniejsze. Powiedz, czy, czy to faktycznie nie są pewne straty nawet klubu z tytułu biletów?
To są, to są, to są straty i jak rozmawiamy na, na forum tam Piłkarskiej Ligi Polskiej, czy tego naszego stowarzyszenia, to, to rozmawiamy o tym, że tak naprawdę kluby, które są transmitowane w tej porze, tej niedzielnej porze, dziwnej niedzielnej porze, powinny otrzymywać jakieś, nie chcę tego nazywać odszkodowaniem, ale jakąś formę gratyfikacji finansowej z tego powodu, że, że mamy ten mecz o, o dwunastej trzydzieści czy o dwunastej piętnaście. To na pewno rodzi straty, przynajmniej w takim klubie jak G K S, może w mniejszych klubach, gdzie, gdzie ta frekwencja o dwunastej w niedzielę jest też dobra, bo, bo zawsze jest taka sama, ta strata jest mniejsza. Te, ten czynnik jest negatywnym czynnikiem i odpycha kibiców, tylko że my niestety nie możemy z nim wiele zrobić, bo jeżeli przychodzi do nas pismo e, i nakazują nam rozegranie meczu o godzinie dwunastej trzydzieści, nawet jakiekolwiek nasze odwołania, nic tutaj nie wpłyną, jest decyzja i tyle. My ewentualnie na tym etapie wcześniejszym możemy próbować i takie próby podejmujemy, żeby te pewne mecze, na którym nam najbardziej zależy, żebyśmy te, tych meczów y, nikt nie chciał nam przekładać. I to jest jakiś tam sposób na, na, na pomoc, natomiast my dążymy do czegoś, dążymy do tego, żeby o G K S-ie było głośno. Jeżeli jest o G K S-ie głośno, bo G K S dobrze gra w piłkę i fajnie funkcjonuje, to też się nie dziwmy, że telewizja chce przyjechać i nas transmitować. To, to, to jest taki jakoś... Yy, Na pewną rzecz musimy się zgodzić. Albo chcemy być fajnie medialni i, i sobie funkcjonujemy i gramy super w piłkę i wtedy telewizja, kibice, albo mówimy nie, bo ważniejsze jest to, żeby tylko zapełnić stadion, a już to, co będzie wokół, to jest jakby mniejszy element. Zawsze jest, musi być jakiś kompromis. My po prostu dobrze grajmy w piłkę.
No właśnie, ale te pory na przykład meczów wynikają z, no, z decyzji Orange Sport, no bo to jest telewizja, która na wniosek, wiadomo o co chodzi.
Znaczy decyzji P Z P N-u na, na wniosek.
Tylko teraz jest pytanie, czy na ile ta umowa jakaś i gratyfikacje finansowe, które klub otrzymuje z tytułu praw, są, są dla klubu korzystne w porównaniu z zapisami umowy.
Środki, które my w ten sposób pozyskujemy, są niewspółmierne do strat, które ponosimy. To, to jest oczywiste i to, to nawet nie ulega jakimkolwiek wątpliwościom. Wiadomo, trzeba by to przeliczyć, jak to się kwotowo e, pokazuje, ale to jest nie do obliczenia z tego powodu, że nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jaka frekwencja by była, gdyby ten mecz był o siedemnastej czy o osiemnastej. Oczywiście są te argumenty, które się pojawiają, że w innych krajach jakoś grają wcześniej i nikomu to nie przeszkadza, ale ja jestem pewien, że na tym gruncie śląskim, na gruncie polskim to nie przejdzie. No. Polacy są przyzwyczajeni do tego, że mecze są po południu i tyle. I, i wolą sobie poukładać tak dzień, żeby po południu przyjść, obejrzeć fajny, emocjonujący mecz i pójść do domu, może jeszcze gdzieś tam skoczyć yy, tu i ówdzie. Ale nie ma w Polsce mody na to, żeby grać o dwunastej czy o jedenastej. Do tego mnie nikt nie przekona. Może tą modę ktoś chce wprowadzić, może to jest kwestia kilku lat i będzie taka moda. Na dziś ja tej mody nie widzę.
Kwota, którą przekazuje Orange Sport, no, generalnie jest powszechnie znana. W przeliczeniu w poprzednim sezonie to było chyba milion złotych za cały sezon dla wszystkich klubów, tak?
W zeszłym sezonie mniej więcej tyle.
Czyli to w przeliczeniu było cztery tysiące złotych miesięcznie dla jednego klubu.
Znaczy,
Strata wynikająca z przełożenia meczu.
matematyka jest nieubłagana, tylko jak mówię, ciężko jest wyliczyć tą stratę, bo, bo fajne są te, te opowieści o tym, że jeżeli by ten mecz byłby o siedemnastej, to na pewno byłoby tysiąc osób więcej. Tego nie wiemy. To są też kilka innych czynników. Weekendy mają, w lecie mają to do siebie, że ludzie wyjeżdżają tak czy inaczej. Z kolei późniejsze pory w jesienią czy, czy późną jesienią mają to do siebie, że z kolei dzieci raczej są mniej chętnie puszczane z domu. No, kilka takich czynników, które też obiektywnie powodują, że, że frekwencja jest rzeczą nie, nie, niezmierzalną. Nie możemy w chwili obecnej tak łatwo wskazać.
A sama umowa zawiera dość dużo obostrzeń. Jak jest skonstruowana? Podoba Ci się ogólnie sam, sama jej treść?
Czyli ja bym, podobałaby mi się ta treść pewnie, gdyby tam te kwoty też były inne. Natomiast jeżeli chodzi o obostrzenia, każdy, i to jakby wiem nie tylko z G K S-u, ale też z racji tego, czym się zajmuję poza G K S-em, no każdy chce zabezpieczyć swoje interesy jak najlepiej. I rolą negocjacji jest to, jaki ten kształt umowa będzie miała na koniec. Wiadomo, że Orange będzie chciał wprowadzić dla siebie najkorzystniejsze rozwiązania, a kluby będą chciały coś uzyskać. Jest jakiś kompromis, jeżeli ten kompromis kluby akceptują, to tak musi być. Sytuacja jest taka, że większość klubów nie sprzeciwia się warunkom tej umowy i ta umowa ma taki kształt, jaki ma.
Nie myślałeś o tym, czy nie wyłamać by się czasem?
To jest y, jakieś rozwiązanie, zresztą takie odgłosy były wcześniej, już pojawiały się, bo, bo gdzieś zawsze był to, że Polonia Bytom swego czasu, czy inne kluby też nie chciały.
G K S Katowice też swego czasu.
Tak, że, że, że nie chciał. Natomiast to jest też tak, że my w jakimś środowisku się poruszamy. Na chwilę obecną jest, naszym środowiskiem jest Piłkarska Liga Polska jako stowarzyszenie. My w jakiś sposób wstępując, będąc członkiem tego stowarzyszenia, bo musimy być, bo, bo takie są warunki, w jakiś sposób też pewne rzeczy musieliśmy scedować na, na to stowarzyszenie. Planów, co będzie w ogóle z Piłkarską Ligą Polską, też jest wiele, bo, bo że połączymy się, nie połączymy się z Ekstraklasą. Jest przynajmniej kilka rozwiązań. Może wtedy będzie nam w jakiś sposób łatwiej negocjować. Sytuacja też jest taka, że w przypadku transmisji telewizyjnych jako takich e, mało podmiotów jest zainteresowanych, czy, czy w ogóle chciało rozmawiać na temat e, transmisji pierwszej ligi. To wiem, z, na spotkaniach też rozmawiamy dość często i poza Orange Sportem nie było specjalnie chętnych i tak naprawdę zostaliśmy skazani w ten sposób na, na rozmowy z Orange i na ustalenie warunków z Orange. Jakie one są? Yy, takie są, można być bardziej lub mniej zadowolonym. Ja uważam, że ta umowa jest jakimś kompromisem. Kompromisy należy szanować.
Jak oceniasz w ogóle działanie Piłkarskiej Ligi Polskiej? No bo tak patrząc na Ekstraklasę S A versus y, Piłkarska Liga Polska, to y, no jednak Ekstraklasa y, tak troszeczkę lepiej wygląda w tym momencie.
Tak, to też jest tak, że Ekstraklasa jest silniejszym podmiotem, jest spółką akcyjną, więc to też jest jakiś tam, tam element tej, tej siły. Piłkarska Liga Polska tak naprawdę od, dopiero od pewnego czasu próbuje się przeobrazić. Na tych spotkaniach rozmawiamy o tym, o zmianie nazwy, zmianie logo, takie proste jakby sygnały, ale mówimy też o czymś większym. Jak mówię, są pomysły, żeby w ogóle połączyć się z Ekstraklasą S A, żeby samemu założyć swoją spółkę i być już nie w stowarzyszeniu, tylko w spółce. Można pewnie krytykować, ale krytyka ma to do siebie, że, że jeżeli my krytykujemy coś, to musimy wiedzieć, że my byśmy zrobili to lepiej. Na chwilę obecną jakiegoś jasnego pomysłu, żeby ta Piłkarska Liga Polska funkcjonowała dużo lepiej, ja tego pomysłu nie widzę. Rozmawiamy, mam nadzieję, że to kolejne spotkanie, chyba nawet jutro, yy, jakaś tam kolejna możliwość wymiany poglądów się pojawi. Może coś z tego się urodzi.